W tym odcinku pokażę Wam class validator, czyli jak walidować inne rzeczy niż tylko inty, czy nasza liczba, czy nasz ID jest liczbą. Teraz zrobimy tak. Jeżeli wysyłamy posta, widzimy, że teraz możemy podać dowolne propertiesy, niby że mamy zadeklarowany typ, ale jednak możemy stworzyć cokolwiek. I teraz zauważcie, jak się dobrze przyjrzycie, to jest literówka i nam pozwolił nasz backend to przyjąć. Nie powinniśmy takiego żądania przyjmować. Powinny być dokładnie tylko takie properties, jakie my chcemy i dokładnie tak samo nazwane, bez żadnych literówek, bez niczego, bo to potem powoduje błędy i robi w ogóle jakieś dziwne rzeczy. Zauważcie, że teraz możemy wysłać dosłownie jakikolwiek obiekt, mimo że mamy zadeklarowany typ i to się nam tworzy. ID się dodaje automatycznie przez nasz serwis. Więc musimy to jakoś rozwiązać, bo w ten sposób nic dobrego się nie uda uzyskać. Pamiętajmy, że NestJS skorzysta z TypeScriptu, który jest tylko pomocą dla JavaScriptu, dla programisty, żeby widzieć typy, ale pod spodem to cały czas jest JavaScript, więc jeżeli czegoś nie zaprogramujemy, żeby nie można było podać jakichś innych propertiesów, to te inne properties będą dozwolone. Czy inne typy nawet tych propertiesów. Co i tak jest dla nas groźne. Musimy mieć dokładnie tak, jak zaplanowaliśmy. Typy muszą się pokrywać z tym, co może być. Więc dlatego teraz doinstalujemy paczkę class validator z class transformerem, który umożliwia nam trochę pomoc class validatorowi. I dodam propertiesy zabezpieczenia, które umożliwią nam walidację właśnie takich propertiesów, żeby były dokładnie tak, jak chcemy. Tutaj najpierw zaczniemy od tego, żeby był stringiem nasz name. Żeby tu ktoś nie podał z jakiegoś powodu liczby. Tak, dodamy też is not empty. No i teraz tak, żeby nasz class validator się uaktywnił, musimy tutaj, jak aplikacja się uruchamia, musimy dodać, żeby używał globalnych pipe'ów. Teraz zauważcie, w zeszłym odcinku używaliśmy pipe'u na danej metodzie, czy na danym argumencie nawet. Teraz używam globalnej pipe, czyli globalnego pipe'u, czyli dotyczy to całego naszego backendu, czy w tym wypadku całego naszego tego serwisu. I dodajemy transform, żeby jak dodamy jakąś transformację po drodze, to żeby to zostało zamienione. O, i teraz mamy nasze komunikaty. Nazwa musi być stringiem i nazwa nie może być empty. Teraz już nie wyślemy obiektu, który nie ma property name w sobie. Jeżeli teraz podamy pusty właśnie name, to dostajemy dalej komunikat, że nie może być puste. Dopiero jak coś piszemy, to nas przepuści. Cały czas jednak możemy przesyłać inne parametry, których byśmy nie chcieli, typu price. Jeszcze musimy to wyeliminować i do tego służy parę opcji w ramach tego pipe'u naszego globalnego, które możemy ustawić, które uniemożliwią właśnie taki proceder. Robimy whitelistę i zabraniamy tym, które nie są na whiteliście. Dosyć straightforward. Zauważcie, że jeżeli zrobimy samą whitelistę, to nic nam nie zmienia. Ale jeżeli już zabronimy te, które nie są na whiteliście, to już nie możemy takiego obiektu wysłać. Pisze nam property price should not exist, więc teraz już żadnego property, które nie istnieje, nie wyślemy, przecież nie będzie żadnej literówki dzięki temu i typy będą się zgadzać, bo je walidujemy.
I w ten oto sposób możemy wysłać tylko taki obiekt, jaki przewidzieliśmy w typach. I teraz nasze typy będą się zgadzać w 100% z tym, co się dzieje naprawdę. Przynajmniej póki co. Teraz jak odświetlimy kody, to widzimy rezultat. Mamy ładnie wyświetlone nasze kody, tak jak chcieliśmy mieć odtypowane. I wszystkie nasze metody po prostu korzystamy z tego, że przy tworzeniu korzystamy z create cat dto, gdzie dodajemy dodatkowe dekoratory, które nam walidują, czy wszystko jest w porządku. Możemy oczywiście, tych dekoratorów jest dużo, warto sobie przejrzeć z biblioteki class validator, jakie są dostępne, ale jeżeli teraz patrzycie, to zobaczycie, że ich jest naprawdę dużo. Jest praktycznie wszystko, czego potrzebujecie do szczęścia. A jeżeli czegoś nie będzie, można sobie taki zrobić samemu, albo napisać taką walidację ręcznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.